Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Krystian Spider. Jesteśmy dzisiaj w budynku na ulicy Gwiaździsta trzy. Dzisiaj będziemy jechali dwoma kolejnymi windami, tym razem z charakterystycznymi dźwiękami. Zapraszam Was do oglądania. Jedna z nich to dzisiaj jest WindPol, a druga nowoczesna LiftTech. Niedawno, niecały miesiąc temu, ta druga winda została zmodernizowana i nowoczesna. Mamy windę, proszę bardzo. Dziesiąte. Te drzwi wydają się dość ciężkie. No dobrze, obserwujmy widoczki, tak jak teraz przed chwilą. Proszę bardzo. No, tutaj tak ładnie ogólnie oczywiście widać. No. Tutaj przyjrzyjmy tutaj jeszcze tak dokładnie. No, tutaj już są budynki czteropiętrowe. A tutaj z lewej strony tutaj mamy właśnie e, wieżowce i stąd jeszcze widać, nawet zrobiłem na szczęście zwiększenie, Galeria Grogowia. Oczywiście jak e, pamiętam, jak nagrywaliśmy e, windy, to jak z charakterystycznymi dźwiękami, to zgodnie z regułą to było tak, że tą samą jak przyjechaliśmy w górę, to tą samą jedziemy na dół. Więc y, też tak będziemy robić. Dobrze. Wsiadamy, proszę bardzo. Wciskamy zero. Właściwie już wcisnęliśmy zero i jedziemy na parter.
Czwarte piętro. Trzecie. No i za chwilę będziemy na parterze. Szóste piętro. I tą też zgarniemy. Z drugą windą nie powinno być problemu, więc mamy szansę, że też będzie tak samo jak poprzednio. No, nawet to się udało nawet. I tutaj mamy takie, tutaj są zmontowane te nowe żarówki. Tak jak y, podobno takie, jak takie na przykład takie do świateł, takie, takie jak y, światła takie. Ale są takie, już takie inne, takie mam wrażenie, że już to są takie już bardziej takie nowoczesne. Yy, dobrze, to idziemy zobaczyć widoczki. Jeszcze raz. No, tak ładnie widać. A teraz z tamtej strony zobaczmy. No, też nie jest tak źle w ogóle, to spokojnie.
No, to jest tak spokojnie, spokojny ruch tutaj jak na razie. No. Ale na Brzostowie podejrzewam, że jest większy korek. Taki większy ruch jest tam na Brzostowie bardziej. Bo to ze względu wszystkich świętych, wszystkich zmarłych, dzień zaduszny dzisiaj nawet. To jest już tak, no, zupełnie e, inaczej. Można prawdę mówiąc powiedzieć. No dobrze. Tutaj ma takie srebrne, takie dość bardzo e, ciekawe. No dobrze. To idziemy zjechać na dół. Proszę bardzo. No. Udało się tak jak chcieliśmy. No i wysłuchaliśmy te charakterystyczne dźwięki. Już tak nie było takich tłumów niż wcześniej, jak próbowałem e, nagrać. To wtedy właśnie, no, udało się e, nagrać już tak dzisiaj spokojnie, bez nerwów e, o tej porze. Możliwe, że w godzinach jedenasta, dwunasta czy nawet wcześniej rano to, to tak jest właśnie, że że tak wychodząc na zakupy albo na cmentarz. Najczęściej to jest na początku listopada, że cmentarz. Ale udało się załapać charakterystyczne dźwięki. Potem jeszcze zostanie yy, Daszyńskiego trzy, ponieważ w poprzednim odcinku został nagrany yy, budynek, ale klatka to jest, to była, jak z tego co pamiętam, to klatka Ignacego Daszyńskiego trzy A. Więc dobrze zapamiętuję to. No dobrze, to dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.